W imieniu pana burmistrza Sebastiana Witka witamy bardzo serdecznie państwa na dożynkach Gminy Połczyn-Zdrój dwa tysiące dziewiętnaście. E, tegorocznym gospodarzem gminnych uroczystości dożynkowych jest sołectwo Gawroniec, utworzone w dwa tysiące jedenastym roku. E, sołtysem tego przepięknego i malowniczego sołectwa jest pani Dorota Jankowska. Starostami dożynek są pani Małgorzata Kujawska i pan Adam Placha.
Szanowni Państwo, drodzy rolnicy. Dożynki to czas dziękczynienia Stwórcy za plony. Dziś świętujemy zakończenie żniw. Wszyscy z szacunkiem i uznaniem myślimy dziś o naszych rolnikach, bowiem chleb produkowany od wieków przez mieszkańców polskich wsi jest dla nas wszystkich podstawą egzystencji. Za chwilę odbiorę z rąk starostów dzisiejszych dożynek pachnący wspaniały bochen chleba, upieczony z tegorocznego ziarna. Trzymając w ręku bochen chleba symbolizujący tegoroczne zbiory, chcę w imieniu całej gminnej społeczności powiedzieć obecnym tutaj rolnikom: dziękujemy. Obchodzimy dzisiaj uroczyście święto plonów naszej gminnej ziemi dożynki, oceniając efekty całorocznej trudnej pracy rolników.
Ziemia, która jest warsztatem pracy rolnika, rodzi i karmi. Ziemia pozbawiona opieki nie daje plonów, pielęgnowana zaś jest naszą żywicielką. Z wdzięcznością i szacunkiem należy pochylić głowę przed tymi, którzy tę ziemię uprawiali. Rzadko też zdarza się taki rok, w którym pogoda w pełni sprzyjałaby rolnikom. Często muszą się oni zmagać z suszą lub zbyt obfitymi opadami, a coraz częściej również z katastrofalnymi burzami. Także i w mijającym roku przyroda nie szczędziła rolnikom przeciwności i pokazała, jak bardzo człowiek jest zależny od sił natury. Staramy się też ze zrozumieniem podchodzić do strat, jakie w uprawach rolnych dokonują zwierzęta leśne i pragniemy, aby nie tylko prawa zwierząt, ale także prawa ludzi do ochrony owoców swojej ciężkiej pracy były respektowane.
Chciałbym złożyć hołd i szacunek rolnikom, sadownikom, ogrodnikom, wszystkim osobom zajmującym się rolnictwem. Wasza praca jest nieoceniona. Jak było już powie- powiedziane, ziemia jest najważniejszą wartością, a wy, kochani rolnicy, sadownicy, macie możliwość na tej ziemi uprawiać płody, które są nam niezbędne do życia. Żeby zebrać, trzeba zasiać, ale między zebraniem i zasianiem jest codzienna, ciężka praca rolników.
Oto macie bochen chleba, krajcie niedużo, nie mało, aby dla wszystkich stało. To piękne, tradycyjne, staropolskie słowa, które zawsze na dożynkach towarzyszą gospodarzom. To tymi słowami dzielą się rolnicy ze swoimi gospodarzami miasta i regionu. To nasz piękny, wielki, tradycyjny dorobek. Dorobek polskiej wsi. I ja w imieniu zarządu województwa, w którym reprezentuję gminę Połczyn-Zdrój, was wszystkich, chciałbym wam serdecznie za pielęgnowanie polskiej kultury, polskiej tradycji podziękować. Podziękować za to, że potrafimy uszanować ciężką pracę rolnika, ciężką pracę ludzi wsi.
Przyjmij chleb ten, gospodarzu, złoto naszej ziemi, już zebrany w żniwnym, w żniwnym trudzie rękami naszymi.
Oto macie bochen chleba, krajcie go niedużo, nie mało, żeby dla wszystkich stało.
A teraz, drodzy Państwo, zaprosimy burmistrza z gośćmi, z gospodarzami o dzielenie chlebem.
Żniwa się skończyły, zboże Już sprzątnięto, dzisiaj wszyscy chłopi obchodzą swe święto. Zebrali się młodzi razem ze starszymi, by się wspólnie cieszyć plonami żniwnymi. Zebrali się młodzi razem ze starszymi, by się wspólnie cieszyć plonami żniwnymi. Składamy wam plony, matki i ojcowie, my młodzi żniwiarze, córki i synowie. Życzymy wam przy tym, byście długo żyli, z nami pracowali, równo chleb dzielili. Życzymy wam przy tym, byście długo żyli, z nami pracowali, równo chleb dzielili. I my również z wami będziemy pracować, by Rzeczpospolitą wzmacniać i budować, by mnie wychowywać pełnego człowieka, na którego dawno polska ziemia czeka. By mnie wychowywać pełnego człowieka, na którego dawno polska ziemia czeka.
Hey, baby, I wanna know if you'll be my girl. When I saw you walking down the street, I said that's the kind of girl I like to meet. She's so pretty, looks fine. I'm gonna make her mine, all mine. Hey, hey, baby, I wanna know if you'll be my girl. Oh, everybody in the house, yeah.